To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Chodź, Tosiu! Szybko, Tymek!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Biegnij, Tośka, biegnij! Szybko!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
Cześć! Cześć! To my! Tosia i Tymek! <laughs> Przychodzą do nas babcia z Mosią.
Chodźcie! Kąpanie Mosi.
To babcia!
Hej, Mosiu!
A!
Cześć, Mosiu!
<laughs> Cześć, kochani!
Wejdź, mamo.
Cześć, synu, proszę.
O, gdzie piłeczka Mosi?
O, proszę bardzo.
Mamusia wyjechała na tydzień.
Mosiu! A tatuś wychodzi na piłkę.
Dlatego dziś kładzie nas do łóżek babcia.
Bliźniaki! Uściskacie babcię na powitanie? <laughs> Uścisk! Mua, mua.
Uścisk!
<laughs>
Wychodzę, kochani.
Pa, tato!
Pa, tato!
Opa! Życzę wam dobrej zabawy z babcią.
Super! Hurra!
Mosiu! Mosiu!
Przygotuję ich do spania.
Dzięki, mamo.
Pa,
Do
Pa,
pa.
zobaczenia, pa, pa.
tato!
Mua.
Pa, pa.
Mosiu!
No dobrze, kochani, czas na kąpiel.
Ale to jeszcze nie jest pora na kąpiel, babciu.
Nie.
Wiem, ale chciałabym, żebyście pomogli mi wykąpać Mosię.
O tak!
Czy taki rodzaj kąpieli wam się podoba?
Tak, bardzo!
Tak bardzo! Nie mogłem się doczekać przygotowań do kąpania Mosi. To nasz płyn do kąpieli, do wykąpania Mosi.
Och, to bardzo dobry pomysł, ale będziemy kąpać Mosię pod prysznicem. Ma swój specjalny szampon dla psów. Spójrz.
O, rzeczywiście!
Ma też swój własny psi ręczniczek.
<laughs> Taki z psem.
<laughs> Dobrze, muszę sprawdzić wodę dla Mosi. Lubi taką nie za ciepłą i nie za zimną. Myślę, że to odpowiednia temperatura. Sprawdź.
Tak, nie za ciepła i nie za zimna.
<laughs> W rzeczy samej. <laughs> Idealna, prawda?
Łaskocze.
Tak, dobrze. Chyba trzeba przyprowadzić Mosię do kąpieli. Ach. Mosiu, chodź!
Mosia może użyć naszego podestu. O tak! Wejdzie po nim do wanny.
Świetny pomysł, Tymku, ale sama muszę włożyć Mosię do wanny, żeby nie zrobiła sobie krzywdy. Odłożysz ten stopień na miejsce?
No dobrze.
Dziękuję. Tosiu, możesz przyprowadzić Mosię na górę do kąpieli?
Tosiu!
Idę!
O! Brawo, bliźniaki, weszła! Teraz pora na psią kąpiel. O, zaczynamy.
Mydło? Babcia namoczyła futerko Mosi, a my
O,
Lej.
zaczęliśmy ją myć.
<laughs> Jak galaretka.
Możemy zacząć.
możecie. Tak, zaczynajcie.
Bąbelki, bąbelki, bąbelki.
Tak jest na całe ciało, dobrze?
Bąbelki, bąbelki. Bąbelki, bąbelki, bąbelki.
Dokładnie tak.
<laughs> Spójrz na nią, Tymek.
Patrz na to! Bąbelki, bąbelki, bąbelki. Bąbelki, bąbelki, bąbelki.
Tak jest. Zaczynamy od ciała i potem myjemy jej nogi.
Fajna ta kąpiel Mosi, ale ja wiem, co ją jeszcze poprawi. Zabawki!
O, zaraz, chwileczkę, Tymku. To jest wspaniały pomysł, ale... Mosia nie może bawić się waszymi zabawkami, bo mogłaby je pogryźć.
Już wiem, potrzebuję swojej zabawki. Zaraz wracam.
Dobrze, jeszcze umyjemy jej nóżki.
Poszedłem po piłeczkę Mosi, bo ona bardzo lubi się nią bawić. Mam twoją piłeczkę, Mosiu!
Możesz ją spłukiwać, jeśli chcesz. Lej wodę po szyi, tylko po szyi.
Już mam zabawkę!
Tak, dobrze. I do wanny.
Plusk!
O, jestem cała mokra.
O, rzeczywiście, o!
O!
Przepraszam, Tymku. O, wiecie co? Wiecie, co powinniśmy zrobić? Już najwyższy czas. Ja umyję Mosi głowę, a potem całą ją spłuczemy, dobrze?
<laughs> Dobrze.
Dobrze. Kiedy Mosia była już cała w szamponie, Tosia spłukiwała ją wodą.
Mosia nie jest przyzwyczajona do prysznica. Musisz być delikatna.
A kąpiel Mosi to nie to samo, co nasza kąpiel, prawda, babciu?
Nie. Brawo, moi kochani, niedługo będzie wypucowana.
Wypucowana?
<laughs>
Pucu, pucu, pucu.
Pucu, pucu, pucu!
Pucu, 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 pucu!
Pucu, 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 pucu.
Pucu, pucu chyba już wystarczy. O!
<laughs>
No. No.
Jesteśmy cali mokrzy.
Mosiu, Mosiu. No dobra, dosyć już tego dobrego. Chyba trzeba już wyjąć Mosię z wanny.
Tak.
Tak, dobrze.
Chodź, stań koło mnie, Tymek.
No już.
Jestem przemoczona.
A, dobry piesek.
Kiedy babcia wyjęła Mosię z wanny, trzeba było ją wytrzeć.
Jej specjalnym ręcznikiem.
No i już. O.
Poklepałaś Mosiu!
Tak, ale dobry z ciebie piesek.
Byłaś grzeczna, Mosiu.
To prawda, dobrze się spisałaś.
Spójrzcie na sierść Mosi!
<laughs> A ty spójrz na swoje włosy.
A ty na swoje.
<laughs> O!
Spójrz, babciu!
O! Ale wyglądacie! O, wracamy do swoich fryzur, dobra? Posłuchajcie, lepiej posprzątajmy, zanim wróci tatuś. Hmm?
Dobrze.
Dobrze.
Dobrze? Dziękuję.
Biorę piłeczkę Mosi.
Zanim poszliśmy do łóżek, przytuliliśmy jeszcze na dobranoc Mosię.
Jesteś taka czyściutka, Mosieńko.
Ładnie pachniesz. Tata!
Tata wrócił!
Cześć, kochani! Dobrze się bawiliście?
Tak!
Mieliśmy najlepszą kąpiel na świecie!
Nie wiedziałem, że dziś mieliście się kąpać.
Nie! My się nie kąpaliśmy, tato, tylko Mosia.
Tobie też się przyda kąpiel.
A tak, błoto z boiska. Wiem.
Idź się lepiej wykąpać, zanim zaczniesz czytać bajki dzieciom.
Dobra, zrobimy tak. Tosiu, wybierzcie razem bajkę. Jaką chcecie?
<laughs> Wtedy tata powiedział...
Tęsknię za opowieściami mamusi. Pewnie wy też.
Tak, ja też.
Ja tęsknię za mamusią przed snem.
Wiem, wszyscy za nią tęsknimy. Ale jeszcze tylko dwie nocki i mama będzie w domu.
Hurra!
Hurra!
Kocham mamusię i ciebie też, tato.
O, ja ciebie też. Przytulaniec zawsze pomaga.
Tak.
Hej, a babcia?
O!
Uścisk!
Uścisk!
Wiecie co? Mosia chyba też chce się przytulić.
Tak!
Mosiu!
Mosiu!
Mosiu! Uścisk!
Uścisk!
Brawo, Mosieńko.
Wiecie co? Dzięki wam Mosia miała najlepszy dzień na świecie.
<laughs> Dziękujemy, babciu.
I to powiedziała babcia, byłoby na tyle.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Dzisiaj pomagaliśmy babci kąpać Mosię. Czy pamiętacie, którą zabawkę przeniósł na górę Tymek do kąpania Mosi?
Czy to była piłeczka?
Czy może piszcząca kość?
Odpowiedź znajduje się za króliczkiem.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to piłeczka. Zobaczcie.
Fajna ta kąpiel Mosi, ale ja wiem, co ją jeszcze poprawi. Zabawki!
O, zaraz, chwileczkę, Tymku. To jest wspaniały pomysł, ale... Mosia nie może bawić się waszymi zabawkami, bo mogłaby je pogryźć.
Już wiem, potrzebuję swojej zabawki. Zaraz wracam.
Dobrze, jeszcze umyjemy jej nóżki.
Poszedłem po piłeczkę Mosi, bo ona bardzo lubi się nią bawić. Mam twoją piłeczkę, Mosiu!
Możesz ją spłukiwać, jeśli chcesz. Lej wodę po szyi, tylko po szyi.
Już mam zabawkę!
Tak, dobrze. I do wanny.
Plusk!
O, jestem cała mokra!
O, rzeczywiście. O, przepraszam, Tymku.
O! Świetna gra!
Było fantastycznie!
Do zobaczenia!
Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.